No i jak wasz pierwszy występ? Udany, nieudany?
Już cały stres leciał.
No i udany to bardzo, super zabawa.
Przede wszystkim dobra, przede wszystkim dobra zabawa.
A przy której rybce wam tak wpadło to, że do familiady?
Polecamy na pewno wszystkim.
Skąd pomysł?
A
Ten pomysł to już się zrodził tak ze dwa trzy lata temu.
Po zawodach wędkarskich,
No dobrze, nie ile, tylko skąd?
Skąd?
po zawodach wędkarskich zrobiliśmy sobie zdjęcie, pomyśleliśmy, może pójdziemy do Familiady.
Po zawodach wędkarskich.
No i
takie samo dają tam, tylko że z żadnym panem Karolem.
Tak, tak. Tylko tak się nie mogliśmy zebrać w końcu.
Aha.
Dokładnie. A w końcu rodziny
A w końcu tu nasza głowa
No.
<laughs>
zadecydowała.
Tak.
Idziemy.
wędkarskiej.
Tatuś powiedział, że czas iść. I przyszliśmy.
Jakoś się uda.
Dokładnie.
No dobrze, teraz wróćmy do gry. Z którym pytaniem było najwięcej kłopotów?
U mnie z finałowym.
No to finał, to wiadomo, ale
Finałowe,
Nie, myślę, że to pytanie
te wcześniej.
ale te badania
z tym i z badaniem było takie
Z badania. No.
Z
było strasznie
podchwytliwe.
badaniem, tak, tak.
trudne.
A czy ono nie jest trudne, jak się wie, jak ono wygląda?
Ale tak.
No bo to
Dokładnie.
Tak.
faktycznie są takie trzy, gdzie się pacjenta nie dotyka, tak?
No my na szczęście mamy mało badań, więc...
Zdrowi jesteśmy, więc
Mało właśnie doświadczenia w sumie z tym i
Jeszcze, jeszcze zdrowie.
Ale właśnie, były jakieś przygotowania?
E,
szczerze nie.
poszliśmy na żywioł.
ja z, to,
Ja grałem w taką grę online.
<laughs>
<laughs> Jest tak. A się zdziwiłem, że jest.
ja to totalnie z marszu, bez żadnego, bez
Tak.
ja tak samo, prosto ze szkoły.
żadnego przygotowania. A, tu kolega prosto ze szkoły.
Liczy się fajnie.
Dobra, widzimy się w następnym odcinku.
Fajnie.
Trzymam kciuki i do zobaczenia się.
Do
Do
Do zobaczenia.
zobaczenia.
Dzięki.
widzenia.
Do widzenia.